Siemanko, witam się z Wami na dzisiejszym vlogu i stwierdziłam, że czas się przywitać. A dzisiaj robimy sobie dzień pod tytułem Co jem na redukcji przez cały dzień. Znowu <laughs> zapomniałam zrobić sobie siemielniane... Siemiel... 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 Siemielniem... <laughs> Dobra, myślę, że już każdy wie, o co mi chodzi. Idziemy sobie to zrobić. Siemię lniane. Siemię lniane. Siemię lniane. Idziemy. <laughs> Ale dobra, idziemy razem, no. Idziemy razem. Tutaj jakiś bałagan, proszę nie patrzeć. Stawiam Was. Hop, elegancko. Oho, tam też jest bałagan. Nie patrzymy, nie patrzymy. Woda. O, szklanka. Jeszcze mam ręce od korektora, zaraz wszystko będzie uwalone. I siemnie. A dzisiaj co tam? Zaszalejmy. O, jedna, druga i trzecia. Szaleństwo. W oczekiwaniu, aż woda się zagotuje, pokażę Wam, co Mateusz dostał. A znaczy, co nie będzie korzystał, może ja pokorzystam, choć też nie wiem, czy będę korzystała. Taki, słuchajcie, kubek wielki. Dobra, pokorzystam sobie. Mam też jego bluzę. Dzisiaj cała na Mateusza. Ale może, słuchajcie, jest to ciekawa opcja. Może mi się uda dzisiaj wypić ten wielki kubek z wodą. Ile to jest mililitrów? Jest tu gdzieś jakaś informacja? O, proszę bardzo. Tysiąc! To bardzo dużo. Musimy go umyć. Dobra, woda się wstawiła. Najpierw jedno, później drugie. Woda. Dobra. Niech sobie czeka, a ja wezmę się za umycie kubka. Podobno, żeby perfumy się trzymały, trzeba sobie najpierw nawilżyć tutaj skórę. O, proszę bardzo. Mhm, tak dobrze wsmarować. Teraz bierzemy perfum i psikamy. Dobra, jeszcze raz. No i... <coughs> <clears throat> No i teraz możemy się na... O, o, ale mi do buzi wleciało. Dobra, no i teraz perfumy powinny się trzymać cały, cały dzień. Zobaczymy. Zobaczymy. Może będzie super lifehack. Uhu! Śniadanku time! Zaczynamy śniadanie i będzie to pieczona dynia, szpinak, pieczarki, jajka. Połączenie może rzadko spotykane, ale uwierzcie mi, to jest przepyszne i ja mam na to bardzo dużą ochotę, więc zaczynamy. Będzie to naprawdę dobre, uwierzcie mi. I spróbujcie chociaż tego raz, bo to jest takie pożywne, zdrowe, pyszne śniadanko. Zaczynamy. No nie mogę się doczekać, aż to zjem przepyszne, proste śniadanko. Jedyne, co mogło wyjść lepiej, to jajka, bo miałam nadzieję, że zrobię je na miękko, ale zapomniałam o nich. Czyli klasyk, klasyk. Ale nawet takie spoko wyszło. Nie tak mocno na twardo, więc jest okej. Hmm. Jajeczko jak jajeczko, teraz dynia. Mm. Dynia pyszności. Naprawdę, o ja. No i pieczareczki. Mm. Uwielbiam. Teraz sobie na spokojnie zjem, za chwilę siadam do komputera, bo muszę wstawić vloga. No, jeszcze, jeszcze nie wrzuciłam na YouTube'a, a powinien już się przesyłać, więc muszę to zrobić i muszę jeszcze miniaturkę poprawić. Później mm, obiad albo jakaś przekąska. Zobaczę, zobaczę, bo nie wiem, czy dzisiaj zjem trzy posiłki, czy cztery, ale obiad też jest super. No i kolacja też jest super. <laughs> Ale śniadanko jest o, idealne. Miałam ochotę na to i wiem, powtarzam się, ale jest idealne. Za chwilę przejdziemy do ogarnięcia vloga, no bo muszę już go wstawić, tak jak mówiłam. Ale trzeba jeszcze wziąć witaminy i tutaj mam maślan sodu, idealne na jelita. I mam jeszcze cytrynian magnezu i wiecie co? Ten maślan sodu, on tak śmierdzi. Nie wiem, czy wam będę obrzydzać. On śmierdzi kupą, dobra? Strasznie śmierdzi. Ale no jest zdrowy, tak? Jest zdrowy i Okej. Później już się nie odbija nim, więc tyle szczęścia, ale nawet później czuć yy, po palcach, jakby powąchasz. Ue. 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 Nienawidzę. Totalnie nie. Ue. Ja nie wiem, czemu to tak musi śmierdzieć, a wiem, że są osoby, które piją ten maślan sody taki rozpuszczony w wodzie. No tego już bym nie dała rady wypić, bo wiecie, tabletka raz ciach, połykasz, nie ma. A tak pić coś w wodzie rozpuszczonego, no chyba bym nie dała rady, no. Dobra. Witaminki z głowy, żelazo miałam wziąć na czczo, nie wzięłam. Muszę pamiętać później. I teraz ostatnia rzecz, słuchajcie, czekajcie. Moje odkrycie, czyli Alpro Barista mleko kokosowe czy napój kokosowy. Napój, bo jak się mówi mleko, to wiem, że dużo osób się czepia. To nie mleko, to nie mleko, to napój. Okej, napój kokosowy. O Boże, jak to smakuje z maczą. I oczywiście z maczą. Gdzie jest moja macza? Z maczą. Z tą maczą. Mleko kokosowe i ta macza. Pyszne. Do tego kostki lodu i no, połączenie idealne. Piję teraz na zimno, bo jest już cieplutko i wiecie, trochę słońca wyszło, to człowiekowi już odwala i od razu mrożone kawki, mrożona macza, więc robimy tą maczę i siadam do komputera. <clears throat> Zdrówko. Dobra, przebrałam się i teraz już na serio siadam, bo jest dziesiąta, więc siadam do komputera. I gdzie jest moja myszka? Moim kolejnym posiłkiem w dniu dzisiejszym będzie obiad i będzie to bowl z łososiem, marchewką, ogórkiem, sezamem, ryżem. Będzie smacznie, przede wszystkim szybko i zdrowo. Przechodzimy do zrobienia, bo ja umieram z głodu, dlatego gotujemy.
W całym mieszkaniu pachnie obłędnie tym łososiem i zobaczcie, sto dziewięćdziesiąt stopni, osiem minut i łosoś jest dosłownie mokry, taki aż odchodzi tutaj wszystko. Ojej. Mm, mm, mm. Pycha. Nie trzeba dużo do takiego łososia. Nawet nie dawałam oleju, no bo łosoś sam sobie jest tłusty. Chciałam wcześniej dać oliwę z oliwek, ale mówię, po co? Po co? To jest tłusta ryba. I dobrze, to był dobry krok. Mm. Kocham jeść dobre rzeczy. <laughs> Uzależnienie. Ja się bardziej chyba ucieszę z jedzenia niż z kwiatów. Serio. Jakiś czas temu wróciliśmy i jest już po dwudziestej. Jedyne, co mi się marzy, to zjeść jak najszybciej kolację, iść pod prysznic, położyć się do łóżka i obejrzeć jakiś film z Matim. Dlatego bez zbędnego gadania robimy kolację.
Podsumowanie dzisiejszego dnia robimy sobie w łóżku, bo mam lenia śmierdzącego, cuchnącego, nie chce mi się już nic. I słuchajcie, kaloryczność tysiąc sześćset kilokalorii, białka było dziewięćdziesiąt gramów, tłuszczu pięćdziesiąt pięć gramów i węglowodanów sto osiemdziesiąt dziewięć gramów. Tak prezentuje się mój dzisiejszy dzień. Czuję się najedzona, spełniona, brzuszek jest szczęśliwy, jest naprawdę wszystko super i lecę. <laughs> Sorki, no już bardzo chcę iść pod prysznic, chcę już położyć się obok Mateusza i obejrzeć jakiś film, ale był to fajny, fajny, <laughs> fajny, smaczny dzień. Do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego. Cześć!